You and I have unfinished business.
You and I have unfinished business.
Hope you don't make me chase you this time. Killing you is easy, but all that running can be quite taxing.
Ponoć glewę się tak średnio za mną sprawdza. O! Nie robić tak? Kurde! Nie zdążyłem się odbić od ten, od skałki. Co nie zmienia wyniku tej walki tak naprawdę. Zmuszę was do ganiania trochę za mną, skoro tak bardzo nie chcesz ze mną gadać, to i tak za mną poganiasz. Już ja ci...
I thought I was gonna take it easy tonight, and then you go set
Wynoście się, kurwa, przeszkadzacie mi! Jesteście takimi upierdliwymi reklamami. I tak was nikt nie lubi. Niewrażliwy na egzekucję. Ło, o. No cześć. Chcemy się zabawić jeszcze? Ja z miłą chęcią. Bam. Dziękuję. Przeklęty, spalony, czy może otruty? Zobaczmy. Na powtórce. Dziękuję. Dobra, ty, ty masz egzekucję. No dobra, jedziemy. Niewrażliwy. O, byście chcieli. Nie, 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 nie. Tak łatwo to znowu nie będzie.
Ech. Jeszcze raz. Tym razem spalony. Jeszcze raz.